Gormiti, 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 Gormiti. Blady strach padł na Gorm, znowu się zbliża zło. Magor świat podbić chce, knuje wciąż noc i dzień. Tam gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti,
Siłą czy sposobem?
Dlaczego nie walczysz na ziemi?
Gdybyś jeszcze nie zauważył, to mam skrzydła, których lubię używać.
Przecież lawa nie lata!
No dobra. Z tym strzałem to miałeś fart.
Noctis, musimy trenować tak, jakbyśmy naprawdę walczyli z ludźmi lawy.
Zrozumcie wreszcie, że moje skrzydła mogą być tajną bronią naszej żałosnej drużyny.
Ale ty bez przerwy oszukujesz. Będziemy mieć tylko jedną szansę, a stary mędrzec bardzo na nas liczy. Zaczniemy więc jeszcze raz od początku.
Puszczaj! Au!
Kiepska ta twoja tajna broń.
Uważajcie!
Brawo, Klocku.
Słuchaj, Piron, nie wiem, czy zauważyłeś, ale oprócz ciebie my wszyscy od rana ostro trenujemy.
Ja również trenuję.
A niby co trenujesz? Siedzenie, mruczenie, gdybanie czy opalanie?
Wyglądacie na bardzo spiętych, chłopaki. Może trochę popływacie, żeby ochłonąć.
Nasza następna misja jest wyjątkowo ważna i wszyscy musimy być gotowi. A zwłaszcza ty, dlatego musisz zacząć trenować razem z nami.
Musicie zrozumieć, że nie w każdym przypadku walka jest najważniejsza. Czasami trzeba powąchać kwiaty. Jednoczenie się z otoczeniem jest istotną umiejętnością, która pomoże nam zostać wielkimi władcami sił natury.
<laughs> Magora nie da się pokonać kwiatami.
I nie będzie przyrody, z którą można by się zjednoczyć.
Piron, posłuchaj. Nasze Gormstone'y posiadają moce, których w pełni nie rozumiemy. Trening ma nam pomóc lepiej jej okiełznać i zrozumieć, dzięki czemu będziemy jeszcze silniejsi.
Ale można być silnym na wiele sposobów.
A?
Zbyt duże uzależnienie od Gormstonów może nas nieoczekiwanie osłabić. Przemyślcie to sobie. I wierzcie mi, nic nie robi na myślenie lepiej od odprężającej kąpieli.
Zostawił swój Gormstone bez opieki.
To samowolka!
Kamień wciąż jest aktywny.
Nie możemy pozwolić, żeby go ktoś zabrał.
Ha! Pomyślcie rozsądnie. Tylko ja mogę dzierżyć dwa.
Chyba oszalałeś, ty przerośnięty korzeniu. Tylko ja jestem w stanie dzierżyć drugi Gormstone.
To ja powinienem go wziąć. Magor rozkubałby cię i upiekł na śniadanie, tylko ja się do tego nadaję.
Głupcy! Ogromna moc, którą się przed chwilą bawiliście, zniszczy was wszystkich! <laughs>
Coś mi mówi, że nawaliliśmy i to ostro.
Dzięki temu zastrzykowi energii zniszczę was z łatwością. Niszczycielska ognista pięść!
Panowie, nie jest dobrze. Jeśli Magor zdobędzie ten Gormstone...
Dopóki rosną liście na mojej głowie, to nie nastąpi.
Czy to wyzwanie? A więc śmiało!
Wykorzystam naszą tajną broń.
Wasza nędzna próba ataku jest przekomiczna. Gormstone jest mój!
Stój!
Wiesz, to tylko i wyłącznie twoja wina.
Gdybyś nie wziął Gormstone'u, to nie musiałbym go ci odbierać.
Gdyby Tasarumi go nie wytrącił, to nigdy byś nie musiał się...
Ej!
Jeśli masz do mnie jakieś pretensje, kanarku, to lepiej przygotuj się na największe lanie w swoim życiu.
No cóż, my tylko...
Ej, co tu się dzieje?
Agrom oddał właśnie twój Gormstone Magorowi.
<laughs>
To nieprawda i dobrze o tym wiesz.
A moim zdaniem właśnie tak mniej więcej było.
Chwila, moment. Nabieracie mnie, chłopaki? Czy Magor naprawdę ma mój Gormstone?
Tak właściwie to Seven, ale dlaczego ty w ogóle zdjąłeś ten głupi Gormstone ze swojej dłoni?
Ja go zdjąłem? Najwyraźniej nie myślałem wtedy racjonalnie.
To wszystko przeze mnie. Powinienem był go lepiej strzec. Tylko ja ponoszę pełną winę za to, co się stało.
To moja wina, bo powinienem był go lepiej schować.
Hmm?
Nie patrzcie tak na mnie, ja nic nie zrobiłem.
Ty upierzony, śmierdzący tchórzu!
Odszczekaj to! Wcale nie śmierdzę, skalniaku, jeśli już to ty śmierdzisz.
Ej, znowu zamierzacie się bić?
Witajcie. Doskonale, jak widzę, chłopcy, trenujecie. Jednakże czasu jest coraz mniej. Powracam z cichego lasu, gdzie, jak mniemam, jeden z generałów Magora chce wywołać konflikt między gormitami ziemi i lasu. Wasza misja to próba nawiązania porozumienia między tymi królestwami i wynegocjowanie traktatu pokojowego. Gdy mieszkańcy dostrzegą współdziałających władców sił natury, zrozumieją, że pokój między gormitami jest możliwy.
Stary mędrce, posłuchaj.
Słucham, Magromie, co cię tak niepokoi, chłopcze?
To bardziej wyznanie niż obawy. Chciałem powiedzieć, że...
Że już najwyższa pora, aby w Gorm zapanował pokój, bez obaw. Damy radę.
Doskonale. A zatem, moi młodzi wojownicy, pora ruszać. Róbcie co trzeba, aby nastał pokój. I pamiętajcie, nie ma już miejsca na błędy. Powodzenia.
Zwariowałeś? Chyba już zapomniałeś, że teraz nawet nie jesteś w stanie wyruszyć z nami z kolejną misją.
Nie wiem jak wy, chłopaki, ale ja mam zamiar odzyskać mój Gormstone i to jak najszybciej.
Czekaj, Piron, idziemy razem z tobą.
Mam dosyć tego chodzenia. Jeśli nie macie nic przeciwko, to sobie polecę.
Będzie ubaw.
Królestwo Lawy jest przed nami. Wiem, że gdzieś tutaj jest ukryte do niego tajne przejście, tylko trzeba je znaleźć.
A zatem czas się przemienić. Ej, ej, moce ziemi, objawcie się! Quatenus Visor! A, Tantan!
Tantan!
Miło znowu cię widzieć, przyjacielu.
Tantan!
Musisz nam pomóc i znaleźć ukryte przejście do krainy wulkanów.
Tantan! Tantan!
Pozwolimy Agromowi spić całą śmietankę?
Moce lasu, objawcie się!
Pora się przemienić. Moce powietrza, objawcie się! Quatenus Wizor!
Tan, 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 tan! Tan, tan!
Dobra robota, Tantan. Znalazłeś.
My zajmiemy się Sevenem, Piron, ale proponuję, żebyś wtedy się gdzieś ukrył.
Więc życzę wam powodzenia. Tym bardziej, że nie sądzę, byście go znaleźli.
Piron, co ty wygadujesz? Zbliżamy się do Królestwa Lawy.
Ale to nie oznacza, że znajdziecie tam Sevena.
Ale skąd ty to wiesz bez swojego Gormstone'u?
Po terenie kompletnie pozbawionym wilgoci. Nie jestem całkiem bezbronny. Podczas gdy wy możecie walczyć siłami przyrody, ja zawsze mogę walczyć rozumem i logicznym myśleniem.
Teraz wiem, czemu tak cię lubię.
Macie jakie takie pojęcie, o czym oni mówią? Widać, że na szczęście władza nie uderzyła mu do głowy.
Władza! Tutaj o nią przecież chodzi.
Dzięki twojej mocy stworzył własne królestwo?
To znaczy, że nie oddał Magorowi Gormstone'u Pirona.
I że nadal mamy szansę.
Do dzieła, panowie!
Spokojna głowa, Piron. Odzyskamy dla ciebie twój Gormstone.
<laughs> Mamy gości! Przywitajcie ich!
Skalne pięści!
Wściekły powietrzny wir!
Zwinne liany! <laughs> Niełamliwy lianopazur!
No wiesz, czy to już wszystko, na co cię stać?
Lepiej uważaj, z kim zadzierasz, kamyczku. Znajdujesz się w krainie Lorda Sevena, władcy ognia!
Fajny sobie nadał tytuł.
Seven dopiero się rozgrzewa, ha!
Musiałeś go drażnić?
Potrzebna nam tytaniczna powódź Pirona, żeby schłodzić lawę i to jak najszybciej.
No dalej!
Noctis!
Przez to coś nie da się latać!
To tyle w temacie superbroni.
Ta walka może potrwać dłużej niż myśleliśmy.
Haha! Tańcz! Zabaw swojego nowego pana, który jest najpotężniejszym władcą ze wszystkich!
Najpotężniejszym władcą? Trzymajcie się, chłopaki, wracam za chwilę!
Pewnie zacznie walczyć rozumem.
O. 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 Nie mam wyjścia. No już! Spadaj! Ha, ha! O! O! Ha! Ha! Przepraszam, że budzę. Potrzebna mi pomoc. Trzeba kogoś zdekoncentrować. O! Witam panowie. Co u was słychać?
Potrzebny nam nowy plan!
Genialny pomysł, kapitanie oczywisty!
No to może katapulta. Ja tylko głośno myślałem.
Sądzicie, że mogłoby się udać? Hmm?
Co? Czemu niby patrzysz na mnie? To ty polecisz do Sevena, a ja pościnam te ogniste wąsiska.
Nie lecę za żadne skarby! To samobójstwo! Pięknie. Ach, to najgłupsza rzecz w moim życiu.
Tam. Sam dobrze wiesz, że robiłeś już głupsze rzeczy.
Żegnaj, Agrom.
A?
Znaczy się... Powodzenia.
Czekaj!
Przyda ci się. Tego jestem pewien.
Aaaa! Niestety mam bardzo złe przeczucia!
Myślisz, że może mu się udać?
Jeżeli przeżyję upadek.
Aaaa! Siemasz, Sevenuś, jak leci? Stwórzcie Rockhammer!
Jak miło! Mały brudas ze swoim kamienistym młotkiem, zdany wyłącznie na siebie!
Zdany wyłącznie na siebie?
<laughs>
Ach, co jest?
Jak myślicie, kto będzie waszym pogromcą? Podpowiem wam.
Czy mi się wydaje, czy on jest coraz bardziej obleśny?
Gdy was wykończę, już nikt i nic więcej mi nie przeszkodzi. Ha?
Nie powiedziałbym!
<laughs> Wrócił i nasz wojownik bez kamienia.
A?
Chcesz się pokłonić swojemu nowemu panu? Co masz mi do powiedzenia?
Kto ja? W sumie nic. Aczkolwiek oni chyba chcieliby zamienić z tobą słówko.
Co się tutaj dzieje?
Zdaje się, że Piron już kompletnie stracił rozum.
Androl? Firespitter? Fume? Będziecie zaraz świadkami początku nowej ery. Ery Sevena.
Za chwilę może się tu zrobić paskudnie.
Podejdźcie, bracia, a podzielę się z wami zdobyczami wojennymi.
Jakim sposobem udało ci się zdobyć Gormstone?
Tylko nie takim tonem. Śmiesz pytać, jakim sposobem Seven zdobył Gormstone? Od dzisiaj wielki Seven to wasz nowy pan i władca, a teraz na kolana!
Nie wiem jeszcze, co kombinujesz, ale przyznam, że efekty masz imponujące.
Czy to nie oczywiste? Wykorzystałem po prostu moją nową moc!
Piron, co ty wyprawiasz?
Usiądźcie wygodnie, przedstawienie się zaczyna.
A może dałbyś mi spróbować, co potrafi ten Gormstone?
<laughs> Możecie sobie popatrzeć, jak Seven niszczy tych żałosnych władców sił przyrody.
Ostrożnie, Seven. Mówisz tak, jakby ten Gormstone należał do ciebie, a nie do naszego przywódcy Lorda Magora. Uważaj, co mówisz!
Nie, Andral, to właśnie ty uważaj, jak się do mnie odzywasz. Będziesz jeszcze klęczeć przede mną w błocie, niegodziwcze!
Ja się na pewno tobie nie pokłonię! Władza uderzyła ci do głowy! Ten Gormstone należy się tylko mnie!
Ten Gormstone należy do Sevena. Padniecie przede mną i będziecie mi służyć. Jestem waszym panem i nie będę tolerować nieposłuszeństwa.
Nie masz prawa do takiej mocy! Oddawaj ten Gormstone!
Nie! Oddaj go mi! Ja wiem, co z nim zrobić!
Po co walczyć z nimi, skoro mogą walczyć sami ze sobą?
Zupełnie o nas zapomnieli.
Zabawne, ale kogoś mi przypominają.
Masz na myśli nas?
Przyznam, że pomiędzy nimi a nami nie widzę podobieństwa.
My jesteśmy o wiele przystojniejsi.
Przygotujcie się.
Uciekają! Łapcie ich, głupcy! Jeśli też chcecie zdobyć wielką moc, odbierzcie im Gormstone'y!
Ach, czy ten twój genialny plan ma może drugą część?
Cieszę się, że to nie Fium ma Gormstone, bo Seven zmusi go, by ten odwalał za niego brudną robotę. Z potężnym Fiumem nie mielibyśmy szans.
Że niby jaką brudną robotę?
Nie słuchaj go, ty matole! Rozkazałem ci ich zniszczyć!
Władca wody ma rację, sam odwalaj robotę za siebie, nie jestem twoim sługą!
Jako twój dowódca rozkazuję ci!
Teraz to ja mam Gormstone!
Konarowy cios!
Pora zagrać w kręgle!
Ha! Moce wody, objawcie się!
Wszystko za chwilę się zawali!
Rządy Sevena się właśnie skończyły.
W takim razie dopełnijmy dzieła.
Nie! Seven musi wygrać!
Płatenus Wizor!
Piron, co ty wyprawiasz? Uciekaj stamtąd!
Tylko wezwę starego przyjaciela!
Już sobie wyobrażam, jak będziesz konał w męczarniach, gdy cię do...
Co to?
Co jest?
Dziękuję ci, życiodajna wodo.
Mało brakowało.
Będziecie musieli się odkopać!
Rzecz jasna, część zasług przypada Sevenowi. Sam wykopał pod sobą dołek. Nie będziemy za wami zbytnio tęsknić.
Kto mógł to przewidzieć?
Piron, ja teraz też to rozumiem.
Zwróćcie mi uwagę, gdybym jeszcze kiedyś gdzieś to zostawił, dobra?
Chciałbym pogratulować Pironowi i przeprosić. Nie powinniśmy się śmiać z twoich teorii o sile.
Mówiłem mu, że nie powinien w ciebie wątpić.
Jeszcze jedna jadka za nami, a jutro czeka nas kolejna.
Za Pirona!
Za Pirona!
Za Pirona!
Chciałbym wam coś powiedzieć. Dzisiaj zachowałem się wyjątkowo nieodpowiedzialnie. Zostawiłem Gormstone i naraziłem was na niebezpieczeństwo. Nie powinienem tego robić i całe szczęście, że wszystko dobrze się skończyło. Obiecuję, że już nigdy nie...
Mam nadzieję, że czegoś się dzisiaj nauczyliście. Ufam, że jesteście gotowi do negocjacji pokojowych, bo gormici lasu i ziemi liczą na was.
Wiem, że poradzimy sobie ze wszystkim.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria i dialogi Krzysztof Pieszak. Wystąpili Przemysław Wyszyński, Otar Saralidze, Józef Pawłowski, Jakub Szydłowski, Grzegorz Pawlak i inni.
Gdzie padł jego wzrok, rządzi już wieczny mrok. Ale ktoś, wierzcie mi, wreszcie się zmierzy z nim. Czterej Gormici to świat i nas chronić chcą. A grom ich wodzem jest, łączy ich bratnia więź. Razem wnet ruszą w bój, przegnać moc czarnych chmur. Dzięki nim wreszcie tu wróci znów wolność. Oto kolejna przygoda, na pomoc wzywa przyroda. Potęga sił natury skruszy największe mury. Gormiti dzielni i mężni, nieustraszeni potężni, trudami niezrażeni, na zawsze zjednoczeni. Gormiti, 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 Gormiti.